Czy to możliwe, żeby w święta najeść się do syta, cieszyć się smakiem wigilijnych, świątecznych potraw, jednocześnie nie rujnując efektów swojej diety? Złap kilka bardzo praktycznych wskazówek. Po pierwsze, chociażby nie wiem jak to banalnie brzmiało, proszę porządnie się wyśpij. W momencie, kiedy jesteśmy niewyspane, niedospane, dochodzi u nas do zmian w wydzielaniu hormonów. I mam tutaj na myśli szczególnie dwa, grelinę i leptynę. To jest hormon głodu i sytości. Dochodzi wówczas do spadku leptyny, wzrostu greliny, co dla nas oznacza nie mniej, nie więcej, a tyle, że jesteśmy po prostu bardzo głodne i narażone na to, żeby gdzieś coś tam podjeść i złapać. Niestety nie mamy wówczas ochoty na rzodkiewkę i, i sałatę, ale raczej na coś słodkiego. Co więcej, dochodzi również do wzrostu kortyzolu, czyli hormonu stresu, a większość z nas do, reaguje wówczas e, znowu właśnie podjadaniem. Punkt drugi. Woda. Chciałabym, żebyśmy e, przypomniały sobie, że woda pomaga oczyścić przewód pokarmowy z zalegających w nim resztek. Tak więc potraktujmy ją w te święta jako taką miotełkę, czy też gumkę do wymazywania naszych błędów. Kolejny punkt to konkretna strategia na to, jak, to prze-, jak przetrwać te święta i, i tą Wigilię. Chciałabym, żebyś zastosowała technikę pudełeczkową. Co to znaczy? Tadam! Pudełeczko. Jest Wigilia, przychodzi poranek, otwierasz swoje pudełeczko i tak oto wrzucasz do niego różne pyszne rzeczy na śniadanie. Konkretnie chciałabym, żeby to była na przykład omlet z warzyw, omlet czy jajecznica z warzywami z kromką chleba. Kończysz jeść, zamykamy swoje pudełeczko i robimy wyraźną przerwę, powiedzmy około trzech i pół do czterech godzin. Przychodzi lunch. Na lunch otwierasz swoje pudełeczko i, i wrzucasz tam coś lekkiego. Celowo używam słowa lunch, a nie obiad, bo chciałabym, żeby to było coś naprawdę lekkiego w postaci, nie wiem, sałatki z warzywami, z serem, z orzechami, e, tak żebyś zjadła, nie była głodna na Wigilię, to jest bardzo, ale bardzo ważne. Jednocześnie, żeby, żeby z, jakby wyeliminować to uczucie głodu. I czekamy na Wigilię. Kiedy przychodzi Wigilia, otwieramy znowu swoje pudełeczko i wrzucamy tutaj to, na co masz ochotę, ale określ to w czasie. Ja otworzyłabym to pudełeczko na powiedzmy dwie godziny. Tak, żebyś mogła spokojnie zjeść to, na co masz ochotę, delektować się smakiem, ale to jest bardzo ważne, po dwóch godzinach jesteś jak kopciuszek.
Zamykasz pudełeczko i nic już więcej do niego nie wrzucasz. Ważne kwestie. Podczas Wigilii jedz bardzo wolno. Jest mnóstwo badań, które potwierdzają to, że osoby, które jedzą wolno, mają mniejszą tendencję do, do, do nadwagi, do nadprogramowych kilogramów. Jest to dosyć logiczne, tak? Przekrój tego pieroga na sześć dziesięć części i powoluteńku, małymi, małymi kęskami delektuj się tym, co jest na stole. No i później przychodzi pierwszy i drugi dzień świąt, dla wielu z Was czasami cięższy niż Wigilia. Co zrobić podczas, podczas tych dwóch dni? Stosuj metodę pudełeczkową. Otwórz na śniadanko swoje pudełeczko, wrzuć tutaj znowu jajka z warzywami i kawałkiem chleba, zamknij je szczelnie i przez około cztery godziny trzymaj czyściutką przerwę. Pij wodę, rumianek, melisę, możesz napić się czarnej kawy, ale trzymaj zamknięte pudełeczko. Następnie, jak idziesz do cioci na obiad, a tam jest na stole schabowy, kapusta i ziemniaki, to zamiast tłumaczyć się wszystkim, że ty jesteś na diecie, co raczej spotka się tylko z niepotrzebnymi komentarzami, otwierasz swoje pudełeczko i zjadasz to, co akurat ciocia położyła na stole. Po upływie godziny zamykamy pudełeczko i znowu robimy czyściuteńką przerwę, podczas której tylko pijesz em, rzeczy typu woda, powiedzmy jakąś herbatę czy, czy, czy zioła. Znowu e, przychodzi kolacja, otwieramy pudełeczko i przez około godziny możesz wsadzić tam, co sobie życzysz. Jeśli jesteś już w domu i nie musi to być coś kalorycznego, to po prostu zrób sobie fajną, lekką kolację. Jeśli jednak nadal jesteś w gościach lub goście są u Ciebie, no to po prostu wrzuć to, co jest, że tak powiem, konieczne. Drugiego dnia zastosuj dokładnie tą samą metodę i tą samą technikę i zobaczysz, że nawet mimo, że w Twoje święta pojawiło się na stole mnóstwo rzeczy typu pierogi, schabowy, ciasteczka, serniczki i tak dalej, to jeśli ubierasz to w takie pudełeczka, jeśli, jeśli w ten sposób sobie to, yy, że tak powiem, zorganizujesz, to dodatkowe kilogramy Ci nie wpadną, ale co najważniejsze, nie rozjesz się. Bardzo często jak siedzimy przy tym wigilijnym stole tak cały czas przez trzy dni, to później nie potrafimy się zatrzymać. No i często ta wigilia trwa aż do Sylwestra, a później ciężko nam jest się zebrać w sobie, żeby jednak coś z tym zrobić. Tak więc życzę Wam, kochani, żeby w tym roku w, jednak e, przyjąć mądrą, rozsądną strategię na święta. Życzę Wam wszystkiego najsmaczniejszego, tak żeby było pysznie, spokojnie, rodzinnie, ale z głową. Wszystkiego najlepszego. E, Monika Czarnota. Dziękuję.